Szanowni Państwo, serdecznie witam na konferencji otwierającej wizytę parlamentarzystów Koalicji Obywatelskiej w Gdyni. W ramach tej wizyty zaplanowaliśmy dwa spotkania środowiskowe i jedno otwarte. Pierwsze to środowiskowe będzie dotyczyło bardzo istotnego problemu dla naszego miasta, jakim jest fiasko programu Mieszkanie Plus, w ramach którego oszukano ludzi. Serdecznie witam w imieniu własnym pani poseł Agnieszki Pomaskiej, pana marszałka Wiesława Byczkowskiego, pana senatora Rybickiego, pana Janusza Cichonia, byłego wiceministra finansów. Serdecznie witam też panów, którzy bezpośrednio opowiedzą o swoich traumatycznych doświadczeniach związanych z programem Mieszkanie Plus. Bardzo proszę o zabranie głosu panią poseł Agnieszkę Pomaską.
Szanowni Państwo, spotkanie parlamentarzystów na Pomorzu nie mogło odbyć się bez spotkania dotyczącego poszkodowanych przez program Mieszkanie Plus, poszkodowanych przez rządowy program, który miał być szansą dla tych, którzy nie mogą sobie pozwolić na swoje mieszkanie, którzy mają rodziny, którzy są osobami starszymi, osobami niepełnosprawnymi. Dzisiaj nie boimy się mówić wprost. Rząd oszukał obywatelki i obywateli naszego kraju. Mieszkanie Plus, program Mieszkanie Plus, którym tak chwalił się pan premier Morawiecki, o którym wielokrotnie mówił pan prezes Kaczyński, o którym mówiła pani premier Szydło, to jest po prostu oszustwo. Dzisiaj razem ze mną jest pan Paweł Szyszko i pan Patryk Malinowski, którzy są przedstawicielami osiedla Kaczebuki w Gdyni, przedstawicielami osiedla, co do którego nie mamy wątpliwości, że każdy z mieszkańców czuje się tam po prostu oszukany. My byliśmy tam wielokrotnie. Wczoraj pan minister Buda zapowiedział zamknięcie programu Mieszkanie Plus. I z tego miejsca chcę wezwać pana ministra Budę, pana premiera Morawieckiego, żeby rozliczyli się z programu Mieszkanie Plus. Ja mam tutaj przed sobą stawki. Stawki za wynajem mieszkania z dojściem do własności, na podstawie których panowie, którzy obok mnie stoją i wielu mieszkańców w całym kraju, nie tylko tutaj w Gdyni, podjęło decyzję, żeby skorzystać z programu, który miał być programem socjalnym, z programu Mieszkanie Plus. Te stawki już nie obowiązują. Te stawki i wysokość tych stawek tak poszła w górę, że dzisiaj mieszkańcy stoją przed dylematem, co z tym wszystkim zrobić i czy będą mieli gdzie mieszkać. Więc jeszcze raz, panie premierze Morawiecki, panie ministrze Dudo, to wyście narobili tego bałaganu, to wy wpędziliście ludzi w kłopoty i mieszkańcy Gdyni, mieszkańcy wielu miast w Polsce, Nowego Nikiszowca w Katowicach i wielu innych rejonów w Polsce oczekują, że się z tego programu rozliczycie, a mieszkańcy oczekują, że po prostu wywiążecie się z tego, co obiecaliście. Poproszę teraz o zabranie głosu pana Patryka Malinowskiego, mieszkańca z osiedla Kaczebuki.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Nazywam się Patryk Malinowski i jestem mieszkańcem osiedla Mieszkanie Plus w Gdyni przy ulicy Puszczyka. I chciałbym przeczytać króciutkie oświadczenie. Szanowni Panie i Panowie Posłowie, szanowni redaktorzy, szanowni Państwo. W ostatnich dniach otrzymaliśmy informację o tym, że flagowy program Prawa i Sprawiedliwości Mieszkanie Plus zostaje zamknięty. W rozmowie pani redaktor z panem Waldemarem Budą, ministrem rozwoju i technologii, otrzymaliśmy informację o zmianach dla klientów Mieszkania Plus, jak to nazwał pan prezes firmy P F R Nieruchomości, pan Wojciech Caruk. W związku z powyższym, jako mieszkańcy, nie klienci programu Mieszkanie Plus mamy następujące pytania. Panie ministrze, co pan ma na myśli, mówiąc preferencyjne warunki? Bo dla nas te preferencyjne warunki zostały przedstawione w trakcie trwania naboru w dwa tysiące dwudziestym roku przez program Mieszkanie Plus oraz e, firmę P F R Nieruchomości. Czy pr-, przywrócą Państwo e, obiecane nam stawki? Jeżeli program Mieszkanie Plus ma zostać osierocony, to kto będzie zarządzał wszystkimi osiedlami w Polsce? Bo my jako mieszkańcy nie wyobrażamy sobie dalszej współpracy z firmą P F R Nieruchomości po tym, jak potraktowali swoich klientów. Kiedy wprowadzą Państwo regulację ustawy, która określi maksymalną stawkę za metr kwadratowy? Mowa tutaj o regulacji, która z sukcesem została przez Was uchylona. Jeżeli dojdzie do sprywatyzowania, e, programu Mieszkanie Plus, to kto będzie odpowiadał za samowolkę kolejnego dewelopera? W czyje ręce przekażecie nas? I nas, czyli ludzi, którzy, e, którzy Wam z-, zaufali. Mamy też pytanie do pana Mateusza Morawieckiego. Czy jest pan w stanie spojrzeć ludziom w oczy i przyznać się do popełnionego przez was błędu? Ludziom, którzy wam zaufali, a wy wystawiliście ich do wiatru. Co nas, mieszkańców, to obchodzi, że flagowy program Mieszkanie Plus nie wypalił? Nie jesteśmy zabawkami w waszych rękach, które można sobie tak po prostu wyrzucić. I ostatnie, najważniejsze pytanie. Co z osobami starszymi, ni-, niepełnosprawnymi, co z rodzinami wielodzietnymi, dla których flagowy program Mieszkanie Plus został stworzony? Jakie kolejne niespełnione obietnice im przedstawicie? Mamy tutaj także, e, prośbę do, e, przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, aby nie chowali głowy w piasek. Jako mieszkańcy po raz kolejny zapraszamy Was na rozmowy oraz ewentualne negocjacje. Nie gryziemy. Dokończcie to, co zaczęliście. Nie proponujcie kolejnych programów, które mogą skończyć się w taki sam sposób jak program Mieszkanie Plus. Nam, mieszkańcom, e, programu Mieszkanie Plus, nie zamydlicie oczu kolejnymi obietnicami typu osiemset plus.
Prośba także do wyborców, którzy niedługo pójdą głosować, aby przejrzeć w końcu na oczy. Panie Jarosławie Kaczyński, prosimy również Pana o nie zarzucanie innym tak zwanej patodeweloperki, ponieważ to właśnie z Pana rąk wyszedł program Mieszkanie Plus. I my tutaj jako mieszkańcy programu Mieszkanie Plus wszystkich osiedli w Polsce chcielibyśmy podziękować zarówno pani posłance, pani Agnieszce Pomasce, jak i panu posłowi Tadeuszowi Aziewiczowi, którzy byli zaangaż- którzy byli zaangażowani w naszej sprawie, a także państwu jako niezależnym mediom, bez których nie bylibyśmy tutaj, gdzie jesteśmy.
Tego jesteśmy.
Bardzo dziękuję.
Panie Pawle, jeszcze?
Ja bym chciał od siebie kilka słów do pana premiera Mateusza Morawieckiego. Pan mówi, że szklanka jest w dziewięćdziesięciu procentach dla pana pusta. Zapraszam do naszych osiedli, niech pan zobaczy, w jakim stanie jest ta szklanka. Może pan z innych szklanek pije, bo na naszym osiedlu na pewno pan nie znajdzie dziewięćdziesięciu procent zadowolonych mieszkańców, bo to, co zrobiliście z nami, potraktowaliście nas przedmiotowo i dyktujecie nam warunki, które dla was są wygodne, nie są dla nas akceptowalne. Zapraszamy, spójrzcie nam w, w oczy, porozmawiajcie z nami. To, co wy robicie teraz i stwarzacie nowe programy, ja wam powiem szczerze, nikt wam już więcej nie zaufa, bo to, co wy robicie w mediach i jak przekazujecie swoje informacje, to jest tylko lanie wody. Zapraszam, porozmawiajmy. Po prostu bądźcie ludźmi, a nie oszukujcie Polaków. Zapraszamy do negocjacji. Tak jak mówiliście, nie, nie sprzątajcie tego, nie zamiatajcie pod dywan, tylko po prostu rozwiążcie ten pro-, program jak ludzie, bo ludzie tam właśnie mieszkają. Dziękuję ślicznie.
Rząd przyznał się do fiaska swojego sztandarowego programu, ale nie rozliczył się z ludźmi. I my tych ludzi nie zostawimy, będziemy z nimi do końca, do takiego momentu, aż ta cała nieszczęsna inwestycja skończy się jakimś godziwym, uczciwym rozwiązaniem. Pan senator?
Proszę Państwa, dzisiaj w kilkudziesięciu miejscowościach Pomorza parlamentarzyści Koalicji Obywatelskiej spotkają się z mieszkańcami tych regionów, aby porozmawiać o tych sprawach, które nurtują Polaków. Z doświadczenia wiemy, że są to tematy, które są istotne dla Polaków w całej Polsce, dotyczące drożyzny, galopującej inflacji, nadużyciach władzy, nepotyzmu, kwestii praworządności, praw kobiet, et cetera. Ale są też specyfiki lokalne i sądzę, że dzisiaj podczas spotkań na Pomorzu Pomorzanie zadadzą kolejne trudne pytania o decyzje rządu PiS, które, tak jak w przypadku Mieszkania Plus, wprowadziły w błąd, oszukały ludzi, którzy zaufali rządowi, czy tak jak w przypadku rolników, którzy zaufali polskiemu ministrowi rolnictwa. Tak sądzę, że w W wielu istotnych kwestiach, które nurtują mieszkańców Trójmiasta i Pomorza. Jest ich wiele, choćby niekontrolowana wycinka drzew w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym, wykluczenie komunikacyjne części województwa, droga czerwona w Gdyni, która jest obiecywana od bardzo wielu lat przez rząd PiSu, a nie jest realizowana. I tych problemów lokalnych jest naprawdę bardzo wiele. Przez cały dzisiejszy dzień będziemy o tych sprawach rozmawiać, o czym później Państwa poinformujemy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie. Przed nami jeszcze spotkanie branżowe dotyczące problemów gospodarki morskiej i spotkanie otwarte, w którym każdy mieszkaniec Gdyni będzie mógł zabrać głos. Wnioski z tych spotkań przekażemy na jutrzejszym posiedzeniu klubu z udziałem pana przewodniczącego Donalda Tuska. Czy są jakieś pytania do nas?
To indywidualnie.
Nie ma. To dziękujemy pięknie.
Indywidualnie chętnie.